Cześć, witam Ciebie serdecznie na afirmacji dzisiejszej. Proszę, żebyś teraz wybrał, żebyś teraz wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, te, które dla Ciebie dzisiaj mam. To jest pierwsza talia, to jest druga talia, a Ty wybierz tę talię, która najbardziej Ci się podoba. A ja za moment wyciągnę dla Ciebie taką afirmację, no i przeczytam Ci jej tekst. Swój wybór pamiętaj o tym, żeby napisać w komentarzu. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę pierwszą talię kart, to afirmacja dla Ciebie na dzisiaj jest następująca. Czuję się dobrze, będąc sobą. Kocham i szanuję siebie. No, czasami trzeba o tym przypomnieć, a najlepiej samemu sobie. No i zastosować tę wspaniałą radę. Kochani, jeśli wybrałyście tę drugą afirmację, to ona brzmi w taki sposób. Wszystko, co widzę i czego doświadczam, wibruje miłością, szczęściem i radością. Również bardzo piękna, prawda? Bardzo piękna jest ta afirmacja. No cóż, bardzo mi było dzisiaj miło z Wami się zobaczyć. Widzimy się, kochani, jutro. Tymczasem miłego dnia. Pa, pa.